W dwa tysiące osiemnastym roku wczesną wiosną zapadła decyzja o uruchomieniu konkursu adresowanego dla wszystkich placówek oświatowych podległych gminie Jarocin, do którego, jakby powiedzieć, bardzo mocno włączyła się nasza spółka. Sukces tego konkursu spowodował, że postanowiliśmy rozszerzyć jego formułę na kolejne gminy z, na, z naszego porozumienia. Okazało się, że cieszył się konkurs bardzo dużym zainteresowaniem. E, udało nam się zebrać poza, ponad czterdzieści ton e, odpadów. Podsumowanie zresztą robiliśmy dość niedawno, bo w połowie czerwca dużym festynem na rynku w Jarocinie. E, no, sukces powoduje, że wyzwania, które sobie stawiamy, są coraz większe. Nie tylko byśmy chcieli utrzymać od września charakter konkursu, który dotychczas robiliśmy, chcemy go także wzbogacić o kolejne elementy, czyli poza zbieraniem nakrętek plastikowych, puszek aluminiowych, baterii, chcemy także tym razem doprowadzić do tego, żebyśmy mogli zebrać zalegające stare telefony komórkowe. E, nie wykluczamy, że w trakcie konkursu także pojawią się, tak jak to było w kole poprzedniej edycji, kolejne inicjatywy związane z zbieraniem innych elementów selektywnie e, zbieranych. Kategorie nagród, które będziemy chcieli uruchomić, to najlepsza gmina, trzy najlepsze placówki oświatowe, najlepsza placówka oświatowa w kategorii największa ilość zebranych odpadów w zakresie telefonów komórkowych, najlepszy uczeń z gminy, który zebrał najwięcej odpadów. Warto w tym uczestniczyć. To nie tylko te nagrody, to nie tylko jakby poprawa naszego środowiska, to nie tylko edukowanie młodego społeczeństwa, ale też wymierny efekt związany z pozyskiwaniem środków na różnego rodzaju charytatywne cele, wskazywane zresztą przez same gminy. Poprzedni konkurs skończył się przekazaniem przez naszą spółkę ponad dwudziestu trzech tysięcy złotych na różne wskazane przez gminy cele charytatywne na ich terenie.
Które mogliśmy sfinansować ze środków, które uzyskaliśmy ze sprzedaży tych właśnie surowców wtórnych. Czyli tak na dobrą sprawę te pieniądze tak i tak wracają do szkół, do gmin czy instytucji na terenie gmin, które włączyły się do tego konkursu. Myślę, że kolejna edycja tego naszego konkursu będzie mogła pochwalić się jeszcze lepszymi rezultatami. Myślę, że ze strony spółki zadbamy, ażeby rzeczywiście te sukcesy były.